Cześć, witam. Dzisiaj była światowa premiera Kia EV6, więc postanowiłem nagrać taki szybki filmik na spontanie, ale zacznę trochę od historii. Z rok, 2 lata temu taka informacja gdzieś się ujawniła, że Kia zainwestowała w chorwackiego Rimaca. A patrząc na to, co Rimac robił wtedy, to robił samochody dużo fajniejsze niż Tesla, jeśli chodzi o osiągi, więc takie parametry z górnej półki. Rimac C2, z tego co pamiętam, to po 2000 koni mechanicznych poniżej 2 sekund do setki, więc nauczyli się tam w Rimacu bardzo szybko ładować baterię, czego skutkiem <laughs> albo efektem końcowym jest to, że tak jak w Hyundaiu Ioniqu 5 i w Kia EV6 mamy ładowanie od 10 do 80% w 18 minut, także rewelacja. Do tego najmocniejsza wersja Kia EV6 będzie miała 584 konie i 3,5 sekundy do setki, także osiągi jak w supersportowych samochodach. A do tego samochód będzie miał 2,9 metra długości rozstaw osi, więc generalnie będzie to wygodny, przestronny, fajny samochód. Taki myślę, że fajny, fajny i dla większej rodziny z takimi super osiągami. No fajne połączenie, także dobry temat. Potwierdzili dzisiaj informację też, że będzie można ciągnąć przyczepę do 1600 kg. Będzie można traktować go jako magazyn energii i wydobywać z niego energię z mocą 3,6 kW. Także bardzo, bardzo fajne parametry. A jeszcze z ciekawostek 260 na godzinę prędkość maksymalna. I naładowanie 100 km według tego, co podali na prezentacji, to 4,5 minuty. 100 km zasięgu. Także z informacji prasowych są też takie newsy, że za parę tygodni mają być znane tutaj polskie cenniki. Zobaczymy, jak to się uda, ale temat jest zdecydowanie, zdecydowanie fajny. Tu zerkam na kartkę, żebym coś nie zapomniał, sobie ponotowałem. Także no, ciekawy samochód, ciekawa tu koncepcja. Myślę, że teraz Kia z tym modelem EV6 to będzie grała w lidze, że tak powiem, Tesli i Porsche Taycan, jeśli chodzi o prędkość ładowania, a myślę, że nawet ich przebije, więc jakieś długie trasy w tak zwanym 1000 km challenge'u Bjorna. Myślę, że tutaj Ioniq 5 i Kia EV6 będą teraz liderami. Właśnie z uwagi na bardzo szybkie ładowanie.
Auta powinny też być w miarę oszczędne, tam akumulatory w granicach 70 kWh podają, że ponad 500 km zasięgu. Zresztą Kia, Hyundai zawsze robili, ten koncern zawsze robił oszczędne samochody, także myślę, że tym razem też tak będzie. No szykuje się hit, ja już tam się zapisuję gdzie się da, ale na razie się nie da jeszcze zapisać na jazdy testowe. Moim marzeniem jest takie auto dostać na tydzień czy dwa i zrobić kilka tysięcy kilometrów i potestować to po swojemu w każdych warunkach, na każdych rodzaju ładowarek i tak dalej, i tak dalej. Zobaczyć, jak to w praktyce wygląda, bo patrząc na to, co na prezentacji zostało pokazane, to jest to naprawdę fajny, fajny temat. Jeszcze tak na marginesie dodam, że kiedyś miałem jakąś Kię i Kia robi bardzo coś fajnego, dzięki czemu ma taki postęp. Wypuszcza takie ankiety do użytkowników po jakimś czasie, co można by w aucie poprawić, co Ci się podoba, co Ci się nie podoba. No i kiedyś taką ankietę wypełniłem i jakie było moje zdziwienie, jak wsiadłem po iluś latach do kolejnej Kii i poprzypominało mi się, co tam mi się w tamtej starym modelu nie podobało, a tutaj jeżdżąc nowym modelem okazało się, że wszystko, co mi się kiedyś nie podobało, poprawili. Oczywiście nie sądzę, że to jest kwestia mojej jednej ankiety, natomiast jeśli robią tak na całym świecie, no to mają fajny obraz sytuacji i mogą pewne rzeczy popoprawiać i się rozwijać. I myślę, że to bardzo dobrze świadczy o tej marce. A samochód zapowiada się naprawdę rewelacyjnie. A ja jak zawsze bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję kolejnemu patronowi, który dołączył do grona patronów. Jest już 6 patronów kanału. Także dziękuję, do zobaczenia, cześć!